Dzień dobry, shalom, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Znajomy Króliczka, a przed nami coś, co nie jest ani Hearts of Iron, ani Europką, ani C K dwa, ani C K trzy, też żadnym innym Total Warem. No może trochę Total War tutaj będzie. Desert Rats kontra Afrika Korps, gierka mega stara, którą grałem za bardzo, bardzo małego żbiczka, ledwo co ją pamiętam, ale pamiętam, że była dość przyjemna. Pierwszy światowy Totalkrieg tam się przeprowadzało. Gierka skupia się, jak sama nazwa wskazuje, na drugiej wojnie światowej na froncie afrykańskim. W Afryce Północnej się toczy zmagania między Niemcami i przydatnymi Włochami kontra Anglicy i cały smutny Commonwealth, który tam się zjeżdża, Nowozelandczycy, nawet chyba są Polacy, jak walczymy o Tobruk. Właśnie. Jak długo siedzisz w menu i gadasz, to się odpala filmik i przez przypadek przeklikałem, nacisnąłem wyjdź. Zagramy sobie kampanię osi, nie pamiętam na czym skończyłem. Zagramy sobie kampanię osi, jakże przystało na prawilny Afrika Korps. Tutaj jest też tryb historii fabularnej, to, to, z tego co pamiętam, to się zaczyna o tym, że tam się ucieka z więzienia we Francji Vichy yy, oficerem niemieckim, francuskim, brytyjskim i razem tam sobie coś przemierzacie, kminicie, kręcicie. My zagramy sobie normalną kampanię osi, są też alianci, ale alianci są zbyt łatwi, zagramy sobie osią, normalny poziom trudności. Tutaj to jest filmik wprowadzający. Wow. O, jakie ładne pezeciki. Jakie słodziuśkie. Jeżdżą sobie po pustyniach afrykańskich. A jak strzelają pięknie. O, i te samolociki nasze. Zarąbiście. No, będziemy się bra- ba- bawili w Romlów. I będziemy ścigać biednych, yy, biednych... O, Afryka. Jezus, jaki piękny ten, o, naramienny opasek. E, ojcze, z dumną pragnę ci poinformować, że znowu się wyróżniłem tym razem w zaciętym starciu między bandą Arabów, <laughs> a patrolem naszej piątej dywizji lekkiej w pobliżu granicy z Tunezją. Twój najbardziej dysty- dystyngowny syn I, I, Erich, Erich. Piękne imię, odprawa. E, zaczynamy od tego, jak Niemcy przyjeżdżają do Afryki, żeby ratować Włochów przed totalnym upadkiem. A rys historyczny, generał Rommel wkracza do Trypolisu, właśnie Afrika Korps tuż po przybyciu do Libii przekraczają pod L pierwsze ataki próbne na zaskoczonych Brytyjczyków. To jest dość przyjemny R T S-ik, jeżeli chodzi o prowadzenie. Troszeczkę podobny do, nie wiem, do Company of Heroes, bardziej do Company of Heroes niż do tego, jak, jak to się nazywa? Men of War, tak? Myślę, że kilka sobie misji przejdziemy, przynajmniej do Tobruku chciałbym dojść. Ja całej gry tej nigdy nie przeszedłem, ja grałem za Żbiczka, ona była dla mnie za ciężka, tak? Zając nie we wszystkich tych. O, czekaj, tu jest coś o Führerze. Führer postanowił odłączyć Ducze. Co, co Führer spiskuje przeciwko Bebiciemu? My jeszcze do Boga Kolgijskiego dojdziemy. Dobra, dalej. Mega przyjemne było to, że przed każdą bitwą właśnie miałeś ten dostępne jednostki, miałeś punkciki.
e, punktów zadania i mogłeś sobie sam komponować tę platkę armii. Tu potem będziemy mieli dostęp do lepszych jednostek, na razie to jest wprowadzające. E, wyrzuć mi e, ten zarąbisty motorek, który chciałem mieć w rzeczywistości, nawet z tym koszem. Bym sobie jeździł do Biedronki, takim motorkiem, do tego kosza bym mu zakupy ładował. Było zarąbiste. E, daj mi więcej strzelców. Myślę, że więcej strzelców z biednymi mauserami i wysokimi skarpetkami to jest to, czego potrzebujemy. A tutaj można sobie modelować, mówię, potem będziemy mieli dostęp do większej liczby y, poszczególnego sprzętu. Na razie mamy bardzo, bardzo podstawowe. E, także rozpocznijmy pierwszą misję. A, to jeszcze będzie wprowadzenie. O, najsik.
Here we are, soldiers. We must take the oasis.
No, yy, krótko i na temat. Musimy dotrzeć do tej oazy, musimy ją zdobyć. E, uważaj w tej regionie obecność nieprzyjaciela, ukradnij cały sprzęt <coughs> wroga, jaki znajdziesz. Um, Okej, w sumie nie wiem, czy potrzebny był ten ciężarówek.
Schütze macht Meldung. Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
E, ile tu się mieści żbiczków? Tu jest dwanaście wolnych miejsc.
It's time to do something.
Nice, wolne miejsce jeden. Wyrzuć mi tyle tylko, żeby był strzelec. Hartmana też trzymaj w środku, bo on raczej zginąć nie może. Z tego co pamiętam, ja muszę też sobie przypomnieć, to był wóz, który ci spotował, a im więcej osób w środku siedziało, chyba, tym lepszy miał...
Auf dem Weg. Auf dem Weg.
Właśnie, czekaj, nie, wystarczy jeden, żeby był tylko do... Tak. Okej, okay, czyli musi być dwóch.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
A reszta może patatajać.
Bereit, Herr Oberstleutnant. Meldung.
Jest?
It's time to do something.
Jest.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Reszta może patatajać.
Auf dem Weg.
Poczekajcie, zrobiłem sobie ładny zwiat, bo tu właśnie były, pamiętam, pojazdy do zdobycia.
Auf dem Weg.
Pierwszą misję dobrze pamiętam.
Auf dem Weg.
E, o, chcieli żbiczki.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Rano, już tu stoją bandyty jedne.
Your units are under attack.
Co ty we mnie strzelasz? Dobra, y, dawaj nasz wóz opancerzony.
Auf der Stelle.
Daję piechotę, spróbujemy zdobyć te, te, te traczki.
Schütze macht Meldung. Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Nie wiem, po co ja w sumie brałem tego traczka bożego.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Przyjemny R T S-ik. Weź ich tam K M-em, tych biednych Ang- Anglików.
Your hero is under attack.
O, cyk, nice. E, oczywiście on nie jest Immortal, go można ustrzelić. Ale chciałem przejąć, to są te y, daj, dajmiery, samochodziki opancerzone.
Nehme Stellung ein. Schütze macht Meldung.
Coś jak samochody, pancery, coś jak w Hoju, czyli Hoj y, mimo wszystko z nami zostanie.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Wyrzuć tego żbiczka też. Nie wiem, po co mi ten trak był. Bo żebym... No, Blitzkrieg tu ciężko robić.
Schütze macht Meldung.
Your units are under attack.
Auf dem Weg.
Przestań mi strzelać, bandyta. Nie, bo mi zabijesz!
Bereit, Herr Oberstleutnant.
O, no i bandyta jeden.
Schütze macht Meldung.
Okej, ubijcie tego Janusza. Tych Januszów tam.
Dir werde ich's zeigen.
Ty osłaniaj z prawej strony.
Land those vehicles and use them. Make their British manufacturers
Ty spróbuj wejść do, na szybko do samochodzika, kiedy oni
Meine Pflicht, Herr
proud.
będą strzelać.
Oberstleutnant.
Ty im możesz podświetlać z tej strony, okej.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Nice, brawo panowie.
Jawohl, Herr Oberstleutnant. Macht Meldung.
Yy, pozajmujcie te, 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 te woziki opancerzone.
Schütze macht Meldung.
Ja powyrzucę ich stąd. Zostaw tylko kierowcę z Mauserem. Halo? Z Mauserem kierowca?
Meine Pflicht, Herr Oberstleutnant.
Mauserem kierowca? Halo?
Verstanden.
O, dziękuję.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Nice. Ty no, <laughs> przestań niszczyć budynki, bandyto. Ile tu wchodzi? Tu wchodzi Um, trzech agentów, ale chyba tylko dwóch wystarczy, nie? Kierowca i strzelec. Chodźcie, pogarniamy to. Okej, okay, to jeszcze jest jeden samochodzik do zajęcia. Znaczy sprzęt potem powinien przejść chyba na następne misje, więc... A, ty w budynku się kurde okopały bandyty. Do budynków powłazili, no dobra. Wyślij dwóch po ten samochodzik. Wy pojedziecie z prawej strony.
Your units are under attack.
Mhm. Ty, o kurde, ty, oni tu są. Strzelają we mnie. Proszę, proszę nie zabijać mi Niemców. Oczywiście moglibyśmy się starać, czołgać, tutaj celować, tam granaty rzucić, ale, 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 ale zając to po prostu y, idziemy naprzód, tak? Idziemy naprzód. Y, wrzuć dwóch, ładuj ich. Misja treningowa, co złego może się stać? Y, uciekają.
They're finished and running. After them.
Za nimi. O, Anglicy uciekają. Świetnie, ten się czołga! Nie daj mu uciec, widzę go! Widzę go, ubić dziada! A ty czego stoisz? Dobra, jest dwójka, jest dwójka. Potem powinniśmy chyba bronić tej osady, jeżeli mnie pamięć nie myli. Ubiliście tego, co uciekał? Tak. Zobaczmy, czy jeszcze tutaj gdzieś więcej nie ma tych. Właśnie, zabezpiecz wioskę, odpierając kontratak Anglików. Zajmijcie ten ładny budyneczek w środku. Traka mi schowaj w tym. Rozstaw was tu może. Ja nie pamiętam, skąd będą posiłki szły. Eee, jedź do przodu mi spotować. Okej. Może tego też z tej strony daj. Schowaj się za budynkiem. Mamy jeszcze jakąś wolną piechotę? Dwóch, tu, tu jeszcze mamy piechotę. Wejdźcie do tego budynku. Do budynku można wchodzić i z nich nasze szkopiny będą sobie strzelać pięknie. E, o, idzie wsparcie. Chciałem zobaczyć, czy ja też mogę obracać kamerą w czasie, w czasie bitwy. Nie pamiętam.
Prepare for the Allied offensive.
Q E raczej nie będzie działać. Kroczyć, trzymać pozycję. Okej. Wyjdź z tego opelka Bożego. Zajmij ten lekko uszkodzony budyneczek. Okej. Myślę, że powinniśmy utrzymać tego wioska. Yy, zniszcz wycofujące się siły wroga. A to jeszcze coś tam uciekało. No i już zepsułem. Tam jeden ten leciał. Dobra, nim będziemy na razie jeździć i spotować. Uciekaj, ziobek! Uciekaj! Dajecie. Musi dać radę. Dawaj Hartmana.
Your units are under attack.
Okej. Oni wszyscy od góry jadą. Ja myślałem, że wszyscy, że ten jeden czołgający się ten Anglik to było całe to, co im przeżyło. Dobra, wy we, dwu, we trzech będziecie tu siedzieć, jakby od południa nas zaatakowali. Bo jeden samochód gdzieś, gdzieś tam uciekł. A, każdy przyjęty... A, jed... a jednak wiedziałem, a jednak wiedziałem, a jednak wiedziałem. Chodź na południe. Chodź też na południe. Ten budyneczek powinien trochę im czasu zająć, powinien się wytrzymać. Każdy zniszczony pojazd przeciwnika uszkodzony da się przejąć i naprawić. To jest dość yy, fajna sprawa.
Okej. Wycofaj się, bo ci zaraz zniszczy ziomek. Okej, zniszczony. Nie mamy też żadnego na razie inżyniera, żeby naprawić zniszczony pojazd. Ale widzę, że yy, tak, to, to jest właśnie koniec. Jak jest takie spowolnienie i wskazanie na ostatnią jednostkę, to jest właśnie koniec, tak. Ej, mega klimatyczne, mega przyjemne. Ej, zepsułem, bo oni uciekli, a robienie questów pobocznych to więcej tych punkcików, za które potem możemy kupować sobie sprzęt i jednostki na kolejną misję. Już, już rozumiecie, w pierwszej początkowej misji treningowej zając zepsuł. Zwyciężyłeś, jestem amebą, a nie zwyciężyłem. Yy, muszą przeżyć, dotrzeć do zabezpiecz wioskę, no nie udało się tego. Myślałem, że wszystkich wycofujących się pokonaliśmy. Straciliśmy, nie wiem, chyba trzech? R I P. Yy, sześciu straciliśmy. Medyka nam zabili i tego tra- ja tego traka nie straciłem, tylko ja po prostu z niego wyszedłem, niepotrzebnie brałem. Zdążyłem wszystkie trzy dajmiery. Ukryte zadanie. Aha, dobrze wiedzieć. Bardzo dawno w to nie grałem, poważnie. Mieliśmy trzy dajmiery, ale te samochodziki pancerne, ale nam jeden zniszczyli, no bandyty. Jeden nam zniszczyli. Dobra, więc co, no pierwszy odcinek krótki, wprowadzający. To będą, znaczy niektóre misje będą krótsze, niedługie, dłuższe. Eee, muszę sobie lepiej przypomnieć, jak się w to grało. O, pierwszego kwietnia czterdziestego pierwszego. Rosjanie jeszcze nie wiedzą. <laughs> I bardzo dobrze. E, nasz front wschodni nie będzie interesował. Dobra, mam nadzieję, że odcinek się podobał. E, mega przyjemne to będzie do rozgrywania. Zwłaszcza będzie bitwa o Tobruk mega przyjemna. Już jak ja pociłem, jak ja pamiętam, jak ja pociłem, żeby zdobyć ten nieszczęsny port Niemcami. O Boże. A potem, żeby po stronie angielskiej go utrzymać. E, no nic, łapek w górę, soczysty komentarz, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć, trzymajcie się, na razie, elo.